Cześć, witam Was na moim dzisiejszym filmiku. Porozmawiamy na tym filmiku o styropianie, który zamówiłem i kupiłem yy, na podłogi. Docelowo pod ogrzewanie podłogowe. Styropian zamawiałem przez internet. Yy, z pewnej stronki już nie będę polecał, czy nie polecał, tak? Yy, dostawa była za około miesiąc, gdyż wskazałem, że jestem chory i poproszę dostawę tak po tym i po tym. Tak, dostawa była zbiorcza yy, z Podlasia. Transport. I po prostu musiało się zebrać kilka osób, tak, żeby to dowieść. Tak, za transport zapłaciłem dwieście złotych. Styropianu zamawiałem sześćdziesiąt trzy paczki na podłogi i, i co mogę jeszcze powiedzieć, tak, szybko to zostało zrzucone. Yy, nie zamawiałem, czemu nie zamawiałem od Janusza yy, ze sklepu stacjonarnego? Po pierwsze, Janusz taki ze sklepu stacjonarnego ma marżę, tak, jakoś. Ja z hurtowni zamawiałem, bezpośrednio od producenta doszło. Po drugie, u Janusza wszystko, jak możecie zobaczyć, stoi miesiącami, tak wszystko na dworzu, czy to jakieś kleje, czy yy, styropian, tak, który jest wrażliwy na promieniowanie słoneczne, tak U V. A tutaj ma, przyjechało mi z fabryki, tak, Swisspora bezpośrednio, yy, świeżutki, tak cięty. Yy, Dwa dni wcześniej wycinany, z tego co patrzyłem na tych, yy, na naklejkach, tak, dwa dni przed transportem wycinany był. Także jeszcze czuć to spalenizno, tak, od cięcia. Nie leżał nigdzie, nie był narażony na promieniowanie. No i dojechało i dlatego od Januszeksów nie zamawiam ze sklepów, tak, którzy, którzy mają marżę i leży nie wiadomo ile, tak, nie wolę tutaj zapłacić, nie wiem czy dużo taniej, czy koszty są porównywalne, ale e, tak po prostu zrobiłem. Tak samo jak na elewację zamawiałem. Oczywiście powyżej yy, stu paczek czy ileś, ileś metrów sześciennych trzeba darmowy transport jest. Taki styropian zamówiłem. Dwa rodzaje białego, piątkę i szóstkę lambda zero trzydzieści sześć i trzy rodzaje grafitowego lambda zero trzydzieści, tak, piątka, ósem, siódemka i ósemka. Jak wymyśliłem tu, jak ten styropian dawać, tak? Yy, chodzi mi o, o, o pomyślenie, żeby nie przesadzić, a żeby i kasa jakaś w kieszeni została, chociaż to pieniądze tutaj nie są jakieś różnice drastyczne. Yy, z tego co pamiętam, tutaj do, do garażu kotłowni dam piątkę, czy tam szóstkę, tak, już nie pamiętam, biały, gdyż nie zależy mi tutaj, żeby było jakoś strasznie ciepło, tak, żeby była tylko izolacja na dole. Tu na cały dom, na dół yy, dam siódemkę i ósemkę, gdyż piętnastka jest yy, w projekcie. Grafitowy dam, gdyż na tym mi najbardziej zależy, żeby to było wszystko, wszystko, żeby to było tak jak najcieplej od tej ziemi. I zainwestowałem w to po prostu.
I to na przemian będzie szło. U góry nad garażem w tym pomieszczeniu również zainwestowałem, dam yy, piątkę yy, styropian grafitowy nawet na zero trzydzieści, gdyż yy, garaż będzie czasami ogrzewany, czasami nie. Na suficie jest też piątka, ale na podłodze też piątkę grafitową dałem, tak? Na suficie też jest piątka grafitowa, żeby nie ciągnęło od tego nieogrzewanego garażu. No i tutaj reszta yy, pomieszczeń poddasza dałem, dam piątkę też grafitowo, znaczy nie grafitowo, piątkę, yy, znaczy szóstkę dam yy, biały, gdyż yy, to takie będzie oddzielenie tylko, tak, nie ciągnie tego z tego stropu, jak całe będzie ogrzewane. I wolałem zainwestować wszystkie pieniądze tak yy, tutaj yy, na chudziaka, żeby wszystko było pod podłogówkę, żeby z ziemi nie ciągnęło. A tam to już mnie mniej interesowało, powiedzmy tak, yy, na, na poddaszu. Także yy, pięć rodzajów. Yy, zamówiłem tego styropianu, sześćdziesiąt trzy paczki. No i będziemy działać dalej, tak? Co jeszcze mogę powiedzieć? No hydraulika tak będzie się robiła niebawem. Wszystko jest pozaznaczane. Gdzie co i jak, jaka szafka, jaki zlew. Wszystko będzie kute, rozwalane, tak? Potem knaufem zategocone. I tak tam będą płytki, i tak tam będą płytki, mówię, tak? W sensie, gdzie będzie yy, kute pod instalację wodną, czy, czy też tam odpływy jakieś, no. Także to by było na tyle w tym odcinku. Tutaj jest część styropianu, część jest na górze już podzielona na pomieszczenia. Także dzięki bardzo za oglądanie, wypowiadajcie się, komentujcie, subskrybujcie, no i lajkujcie. Trzymajcie się, cześć.